Kilka dni temu w siedzibie Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu miało miejsce dość niezwykłe wydarzenie. Otóż to właśnie tam zostały przekazane Muzeum Narodowemu we Wrocławiu dwa dość niezwykłe obrazki, portrety małżeństwa Kalterów. Dla nas rzecz o tyle cenna, iż prezentują one artystów wrocławskich. Ciekawy przykład dzieł z początków XIX wieku, z epoki Biedermeieru. Tym cenniejsze, że znamy też artystów. Otóż Kalter sam się namalował, również uwiecznił swoją żonę. Dla nas to też i dlatego szczególne wydarzenie, gdyż przywróciliśmy w ten sposób obrazy, które znajdowały się niegdyś w dawnej wrocławskiej kolekcji muzealnej, przedwojennej kolekcji muzealnej. Trafiły tam w 1925 roku, kiedy to wolą niejakiej panny Marii Jeszke zostały przekazane właśnie do Śląskiego Muzeum Starożytności i Rzemiosła Artystycznego. Wolą owej panny Jaszke było to, aby trafiły właśnie do wrocławskich zbiorów muzealnych. A panna Jaszke to nie byle jaka osoba, wszak to była właśnie wnuczka owych Kalterów. Mało tego, przekazała wówczas nie tylko pamiątki po swoich dziadkach, ale także po swoim pradziadku, też wrocławskim malarzu Richardzie Karlu Preslerze, jak i po swojej matce. Bardzo hojny dar, z którego przez długi czas uważaliśmy, że się nic, ale to nic nie zachowało. I nagle niespodzianka, pod koniec zeszłego roku na rynku antykwarycznym pojawiają się te dwa obrazki.